Witajcie w HYPO na kanale, gdzie mówimy praktycznie o pompach. Jesteśmy w przeuroczej podwarszawskiej miejscowości, gdzie mieszka nasz klient. Poprosił nas o pomoc. Pomoc z wymianą pompy głębinowej. W dzisiejszym materiale pokażemy Wam krok po kroku, jak wymienić pompę głębinową. Zapraszam!
W pierwszej kolejności musimy rozpoznać, z czym mamy do czynienia. Schodzę zatem do studni, która umiejscowiona jest na działce klienta w szopce pod dachem. Odkręcamy złączkę PE, która łączy głowicę studni z rurą PE40. Na pierwszy rzut oka już widzę, że założona amatorską głowicę studni jest plastikowa pokrywa. Na ten moment w zupełności wystarcza, gdyż studnia jest pod dachem. Przy pomocy asystenta wyciągamy pompę głębinową. Nie wiemy, z czym mamy do czynienia, bo klient sam nie był w stanie określić. Nie wyjmował jej przez około 10 lat. Wyciągamy pompę. Widzimy osad na pompie. Brudzący. To mangan. Dobrze, że mam asystenta, który wspiera mnie przy takich pracach. Pełen optymizmu zabieram się do wymiany pompy na nowo. Pompa zawieszona jest na około 15 metrach. Stara pompa miała silnik 1,5 kW. Odkręcamy złączkę i wypinamy rurę, którą wykorzystamy do nowej pompy. Wraz z klientem zdecydowaliśmy o wymianie zaworu zwrotnego. Stary zawór to mosiężny zawór, ale z plastikowym trzpieniem i grzybkiem. Wymienimy go na nowy, mosiężny z mosiężnym grzybkiem. Nie będę tracił czasu na odzyskiwanie starych nypli, to nie jest duży koszt. Mamy przygotowane wszystko nowe. Nowa pompa to pompa z serii 3,5 SRH 4-12. Pompa o mocy 800 W zapewnia 107 litrów na minutę i ciśnienie 6,3 bara. To wystarczające parametry, aby zasilić nawadnianie w ogrodzie klienta. Ogród ma 1500 metrów. Zabieramy się za uszczelnienie wszystkich połączeń.
Na gwint mosiężnego nypla nakładam pastę i nawijam pakuły lniane. Pakuły nawijamy od zewnątrz do środka. Jeszcze jedna warstwa pasty uszczelniającej i skręcamy nypel z zaworem zwrotnym. Warto zwrócić w tym miejscu uwagę, żeby zawór był skierowany w odpowiednim kierunku. To samo robię ze złączką PE wysokociśnieniową, 15-barową i wkręcam w zawór zwrotny. Ściskam dwiema żabami, aby mieć pewność szczelności połączenia. Czas na wkręcenie tego zestawu w pompę. Pompa ma 1,5-calowy gwint, więc zastosowano tu redukcję mosiężną z 1,5 na 5/4. Czynności uszczelniające są takie same, więc skręcamy. Wykorzystujemy starą rurę P40, która jest w pełni sprawna, jedynie pozostał na niej osad z manganu. Zakładam nową złączkę i wpinam złączkę PE przy rurze. Skręcam złączkę z nyplem. Wykorzystam również linkę, która służyła do zawieszenia pompy. Przeciągam przez oczka. Zwróćcie uwagę, mamy tu specjalne wyżłobienie na króćcu tłocznym, aby linka nie przetarła się czy zerwała podczas pracy pompy. Linkę zabezpieczam trytytkami, pozostawiając przewód elektryczny luźno, aby nie przetarł się podczas instalacji pompy. Zabezpieczam linkę na całej długości i przechodzę do założenia naszej głowicy. Klient nie planował wymiany głowicy, więc wykorzystamy tę, którą zastaliśmy na samym początku. Skręcam zaciski kabłąkowe przy lince i już możemy instalować pompę. Hop, i jestem w studni. Mój asystent podaje mi pompę, a ja zapuszczam ją w studni na głębokość około 15 metrów, tak jak było to poprzednio. 3,5 calowa pompa pięknie mieści się do studni 110. Zawór zwrotny, który zainstalowałem, zabezpieczy nam, aby woda nie wracała się do pompy, do studni.
Wykorzystam złączkę, po diagnozie okazało się, że jest w pełni sprawna i zakładam uszczelkę, wkładkę i mocuję rurę wodną PE40. Zacisk i nakrętka. Trójniczek z zaworkiem, który widzicie, służy do spuszczenia wody na okres zimowy. Pozwala to w wygodny sposób opróżnić układ systemu nawodnienia z wody.
Łączę przewód z nowej pompy do przewodu ze starego, aby przepuścić przez wąski przepust. Jest to rura 20. Wierzę, że nie zaklinuje mi się tutaj na tym łuku między studnią kręgową a posadzką w szopce klienta. Miejmy nadzieję, że to połączenie wystarczy. O, i w tym momencie przepuścimy przewód. Mój asystent będzie ciągnął przewód, a ja tu będę naprowadzał. Proszę bardzo.
Po udanej akcji z przełożeniem przewodu zabieram się za podłączenie elektryczne. Mamy tu wyłącznik LCA2 polskiej firmy Hydrovacuum z Grudziądza. I co my tu mamy? Pompa jest jednofazowa, więc bardzo łatwo będzie podłączyć pompę do tego wyłącznika. Przez gumowy przepust przepuszczam przewód od pompy. Jest to trzyżyłowy kabel i podłączam odpowiednio do każdej z szyn. Pierwsza szyna brązowa, druga niebieska, a z tyłu mamy uziemienie. Nie wykorzystujemy w tym przypadku trzeciej szyny, która służy do podłączenia silników trójfazowych. Tu mamy jedną fazę, wykorzystujemy dwie szyny. Zwróćcie uwagę, kolory łączymy jeden z drugim, czyli brązowy nad brązowym, niebieski nad niebieskim. Brązowy oznaczeniem jest L, jak load po angielsku ładunek, niebieski N jak neutral. Uziemienie łączymy ze sobą i podpinamy w tylnej części wyłącznika ciśnieniowego. I cyk, gotowe. Zakładamy pokrywę, skręcamy, aby zapewnić szczelność.
Pozostawiamy ustawienia, które były pierwotnie.
Zapuściliśmy nową pompę w studni klienta, wyprowadziliśmy hydraulicznie i elektrycznie ze studni do naszej hydroforni, w której znajduje się zbiornik 200-litrowy. Jest to zbiornik Wimest przeponowy. Podłączyłem elektrycznie pompę do wyłącznika ciśnieniowego. Jest to LCA2, który będzie sterował pompą, załączał i wyłączał pompę w zależności od spadku czy wzrostu ciśnienia. Pompa uzyskała 4,2 bara. To jest ciśnienie, które zostało ustawione na wyłączniku ciśnieniowym. Poprosimy klienta o załączenie systemu nawodnienia, aby pokazać, że wszystko działa jak należy.
Zobaczcie, jaki piękny ogród. Pięknie podlewa.
Spotkał mnie taki przykry problem. Przestała działać pompa. Gdzie nie wiedziałem, że to nie działa pompa, bo nie działało podlewanie. Zgłosiłem się do lokalnej firmy z Pruszkowa. Panowie pomogli mi, ogarnęli temat od początku do końca. W 2 godziny, nie wierzyłem, że to jest możliwe, ale pompa działa, podlewanie działa. Mam nową pompę, która będzie zużywała mniej energii, także z tego też bardzo się cieszę. Jestem zadowolony w ten chłodny, ale słoneczny poranek. Słońce wyszło też dla mojego ogródka. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Serdecznie zapraszam do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zostawcie lajka, krótki komentarz. Pozwoli to na promocję takich treści, które przekazujemy Wam za darmo. Pozdrawiam, Paweł Kowalski, HYPO, praktycznie o pompach.